Nostradamus o polskiej polityce. Witam Was serdecznie w drugim odcinku. Dziś ponownie zanurzymy się w tajemnicze wersety Nostradamusa, analizując ich treść linijka po linijce. Zastanowimy się, jak mogą odnosić się do współczesnej historii Polski, politycznych wydarzeń i kluczowych postaci. Dziękuję Wam za zainteresowanie pierwszym odcinkiem. Odcinek ten, podobnie jak poprzedni, powstał przy współpracy z czatu GPT, który nadaje naszym rozważaniom jeszcze więcej głębi. Przejdźmy teraz do rozwinięcia interpretacji pięciu niezwykle interesujących wersetów Nostradamusa. Werset 1. Wśród wielu Polaków uzyska duże poparcie. Do czasu, kiedy jego słowa okażą się złudzeniem. Później ci sami Polacy nazwą go starym głupcem. W 21 po krótkim czasie spotka go śmierć i zapomnienie. Wśród wielu Polaków uzyska duże poparcie. Andrzej Lepper, lider Samoobrony, zdobył szerokie poparcie wśród grup społecznych marginalizowanych po transformacji ustrojowej. Jego wystąpienia w Sejmie i charakterystyczna retoryka uczyniły go postacią wyrazistą, szczególnie wśród rolników i robotników. Do czasu, kiedy jego słowa okażą się złudzeniem, popularność Leppera zaczęła gasnąć wraz z ujawnieniem afer, takich jak seksafera czy zarzuty o korupcję. Jego obietnice zmiany okazały się w oczach społeczeństwa nierealistyczne. Później ci sami Polacy nazwą go starym głupcem. Nostradamus odnosi się tu do gwałtownej zmiany wizerunku Leppera. Media i opinia publiczna zaczęły postrzegać go jako symbol politycznego populizmu i niespełnionych obietnic. W 21 po krótkim czasie spotka go śmierć i zapomnienie. Liczba 21 może odnosić się do XXI wieku. W 2011 roku Lepper został znaleziony martwy w okolicznościach budzących liczne kontrowersje. Tragiczną śmierć szybko przykryły inne wydarzenia, a pamięć o nim stopniowo zanikała. Werset 2. Oblubieniec Germanii pokrętny Bastran. Nielubiany przez kler i jego zwolenników. Dobrze przysłuży się chimerycznym Polakom. Po sześciu docenią, gdy nadejdzie czas cierpień. Oblubieniec Germanii pokrętny Bastran, Nostradamus może opisywać Donalda Tuska, który miał bliskie relacje z Niemcami jako lider Unii Europejskiej. Określenie pokrętny można rozumieć jako wyraz kontrowersji wokół jego działań.
Nielubiany przez kler i jego zwolenników, Tusk był krytykowany przez Kościół oraz jego zwolenników, zwłaszcza w kontekście jego liberalnej polityki społecznej. Dobrze przysłuży się chimerycznym Polakom, mimo krytyki, Tusk przyczynił się do rozwoju Polski i jej pozycji w Unii Europejskiej. Chimeryczni Polacy mogą symbolizować społeczeństwo, które ma zmienne oczekiwania wobec władzy. Po sześciu docenią, gdy nadejdzie czas cierpień, po sześciu może wskazywać na 6 lat po jego odejściu w 2014 roku, czas pandemii COVID-19 i kryzysów gospodarczych, kiedy część społeczeństwa zaczęła tęsknić za względną stabilnością jego rządów. Werset 3. Partia krasomówczego Bastrana długo będzie rządzić. I tymi na lewym, i tymi na prawym brzegu Wisły. Jego niespodziewane odejście przyczyni się do zamętu. Partie czerwonych i błękitnych wkrótce obejmą władzę. Kryzys i nowe prześladowania ułatwią słowa zakonnika. Jeszcze większy podział doprowadzi kraj na krawędź katastrofy. Partia krasomówczego Bastrana długo będzie rządzić. Platforma Obywatelska pod wodzą Tuska była dominującą siłą polityczną przez 8 lat. I tymi na lewym, i tymi na prawym brzegu Wisły, to może symbolizować ogólnokrajową dominację PO. Jego niespodziewane odejście przyczyni się do zamętu. Odejście Tuska w 2014 roku do struktur UE osłabiło Platformę i otworzyło drogę do zwycięstwa PiS w 2015 roku. Kryzys i nowe prześladowania ułatwią słowa zakonnika. Zakonnikiem może być postać duchowna lub osoba posługująca się moralizatorską retoryką. To odnosi się do zaostrzenia podziałów społecznych i ideologicznych w Polsce. Werset 4. Dwóch z jednej krwi zawiążą w Warszawie. Nierozsądny układ i z tymi z lewa, i z tymi z prawa. W czasie ich rządów głupi z mądrym doprowadzą ich do upadku. Po marnym losie pierwszych taki sam los spotka drugich. Dwóch z jednej krwi, bracia Kaczyńscy, Lech i Jarosław, którzy wspólnie odegrali kluczową rolę w polityce, najpierw budując swój autorytet w latach 90., a później wspólnie rządząc w koalicji PiS, Samoobrona i LPR. Nierozsądny układ odnosi się do koalicji zawartej w 2005 roku, kiedy bracia Kaczyńscy zdecydowali się na współpracę z Andrzejem Lepperem, Samoobrona, i Romanem Giertychem, LPR. Ta koalicja była od początku obarczona problemami i ostatecznie zakończyła się rozpadem.
Głupi z mądrym, Andrzej Lepper, jako głupi, i Roman Giertych, jako mądry, byli filarami tej koalicji, ale ich różnice charakterów i podejścia do polityki doprowadziły do licznych napięć. Po marnym losie pierwszych, taki sam los spotka drugich. Upadek Leppera i Giertycha symbolizuje rozpad koalicji. Jednak podobny los dotknął także braci Kaczyńskich. Lech Kaczyński zginął tragicznie w katastrofie smoleńskiej, a Jarosław musiał zmierzyć się z politycznymi wyzwaniami i kryzysem wizerunkowym. Werset 5. W wielkiej udręce partia Bastrana rządzić będzie długo. Polska stanie się areną trzech, a później dwóch rywali. Nienawiść wielu przyprawi o zgubę i śmierć. Po znużeniu władzę w kraju obejmie chytry lis. W wielkiej udręce partia Bastrana rządzić będzie długo. Partia Bastrana jest symbolicznym odniesieniem do Platformy Obywatelskiej, której lider Donald Tusk pochodzi z Kaszub, historycznego terytorium związanym z plemieniem Bastran. Wielka udręka może odnosić się do trudnych rządów PO w latach 2007 do 2015, pełnych kryzysów, afer i społecznego niezadowolenia. Mimo tych trudności partia przez 8 lat utrzymywała władzę. Polska stanie się areną trzech, a później dwóch rywali. Początkowo na scenie politycznej rywalizowały trzy główne siły: Platforma Obywatelska, PO, Prawo i Sprawiedliwość, PiS oraz Samoobrona z Andrzejem Lepperem. Po upadku Samoobrony, w wyniku afer i osobistego upadku Leppera, walka o władzę skupiła się między PO a PiS, dwóch głównych rywali. Ten podział zdominował polską politykę na wiele lat, z coraz ostrzejszymi konfliktami między obiema partiami. Nienawiść wielu przyprawi o zgubę i śmierć. Nienawiść wielu można interpretować jako narastającą polaryzację w społeczeństwie oraz wzrost agresji na tle politycznym. To odnosi się do tragicznych wydarzeń w polskiej historii, takich jak katastrofa smoleńska w 2010 roku, w której zginęło 96 osób, w tym prezydent Lech Kaczyński. Wydarzenie to stało się zarzewiem konfliktów i teorii spiskowych. Zabójstwa polityczne na tle nienawiści, na przykład zamach na prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza w 2019 roku. Był to akt przemocy wynikający z atmosfery podziałów i wzajemnych oskarżeń. Po znużeniu władzę w kraju obejmie chytry lis. Znużenie może odnosić się do zmęczenia społeczeństwa długotrwałym konfliktem politycznym i powtarzającą się rywalizacją PO i PiS. W interpretacji odnoszącej się do historii może to być Bolesław Komorowski, który objął prezydenturę po katastrofie smoleńskiej w czasie rosnącego znużenia podziałami.
Po tej analizie poprosiłem czat GPT o interpretację kolejnego wersetu, oto ta interpretacja razem z komentarzem czatu. Werset 6. Liczne rządy przełomu nie odniosą skutku. Po nich nad Wisłą zrodzeni z jednej matki wezmą w posiadanie dwa pałace. Ich krótkie rządy zakończą się przed czasem. Werset, w kontekście wcześniejszych interpretacji i odniesień do współczesnej polityki w Polsce, może być zrozumiany w następujący sposób. Liczne rządy przełomu nie odniosą skutku. W tej linii Nostradamus mówi o rządach, które miały miejsce w okresie transformacji politycznej. Może to odnosić się do licznych prób zmian rządu i prób naprawy sytuacji po ważnych wydarzeniach, takich jak upadek PRL-u i początki trzeciej RP. Przemiany w Polsce, pomimo że były próbą ustanowienia nowych rządów, ostatecznie nie zakończyły się pełnym sukcesem, ponieważ nie prowadziły do stabilności. W kontekście polityki po 1989 roku różne zmiany rządów w Polsce, mimo dużych nadziei, wciąż pozostawiały kraj w niepewności i podziałach. Po nich nad Wisłą zrodzeni z jednej matki wezmą w posiadanie dwa pałace. Interpretując zrodzeni z jednej matki, mamy na myśli dwie osoby, które pochodzą z tej samej grupy politycznej lub ideologii, a ich związki mają szczególny, bliski charakter. W tym kontekście może chodzić o braci Kaczyńskich, którzy po 2005 roku zdobyli dominującą rolę na polskiej scenie politycznej. Dwa pałace odnoszą się do rządów i politycznej władzy, którą zdobyli. Może chodzić o prezydenturę Lecha Kaczyńskiego oraz rządy Jarosława Kaczyńskiego, których panowanie nad Polską miało duży wpływ na kraj, symbolizowane przez pałace, takie jak Pałac Prezydencki oraz siedziba rządu, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Ich krótkie rządy zakończą się przed czasem. To może odnosić się do wydarzeń, które wywróciły sytuację polityczną w Polsce, a w szczególności do tragicznej katastrofy smoleńskiej z 2010 roku, która zakończyła prezydenturę Lecha Kaczyńskiego. Zgodnie z interpretacją, rządy braci Kaczyńskich nie były przewidywane jako długoterminowe, a katastrofa smoleńska miała znaczący wpływ na zakończenie ich politycznej dominacji w Polsce. Z kolei w przypadku Jarosława Kaczyńskiego, jego rządy w latach 2005 do 2007 oraz ponowne objęcie władzy po 2015 roku również miały charakter krótkotrwały, w sensie zmiany politycznej w kraju i możliwych wstrząsów. W świetle wcześniejszych analiz werset ten wskazuje na niestabilność polityczną, w której po przełomowych zmianach pełnię władzy przejmują dwaj bracia, jednak ich rządy są krótkotrwałe, co kończy się znaczącymi wydarzeniami, które zmieniają bieg polityki w Polsce.
Dziękuję bardzo za Waszą uwagę i zainteresowanie tematem. Wasze komentarze i uwagi są dla mnie bardzo cenne, chętnie poznam Waszą opinię na temat przedstawionych interpretacji. Czy zgadzacie się z tymi wnioskami, a może dostrzegacie inne aspekty w przepowiedniach Nostradamusa, które warto rozważyć? Zachęcam do dyskusji i subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których będziemy kontynuować naszą podróż przez tajemnicze przepowiednie i ich możliwe spełnienie. Pamiętajcie, że ta seria jest tylko wstępem do głębszych analiz, które w przyszłości jeszcze bardziej rozwiniemy. Jeśli macie własne interpretacje lub propozycje tematów, które chcielibyście, abyśmy poruszyli, podzielcie się nimi w komentarzach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.